Cześć, dzisiaj będę składał łóżko L K dwieście czternaście i pokażę Wam, jak to się składa. Jakbyście kiedyś składali łóżko takie czy podobne, bo wiele podobnych łóżek składa się dokładnie w ten sam sposób. Tu mam przygotowaną instrukcję obsługi od producenta, łóżko firmy Drewmax i wszystko sobie posegregowałem i zaczynamy od... Bierzemy po dwa kołki i dwie takie śruby. Śruby te wkręcamy w te nagwintowane śruby i wystarczy ręką to tylko wkręcić. Kołki wkładamy w te otwory na kołki i, i mamy już przygotowane. Z drugiej strony robię dokładnie to samo, czyli dwie kołki i dwie śruby. I kołki trzymają, można powiedzieć, całe obciążenie łóżka, nasze ramy łóżka osób, które leżą na łóżku. Siła ścinająca działa na nie, a te metalowe, metalowe te śruby, one po prostu tak jak klej ściskają ten bok łóżka. Pokażę Wam, jak to działa. Wkładamy to tą strzałeczką w tą śrubę i skręcając, skręcając w tą stronę, to się zbliża i się zaciąga i nie ma luzu na bokach łóżka. Z czasem drewno pracuje cały czas, można dokręcić raz w roku, dokręcić, jakby jakieś było skrzypienie czy coś takiego. Teraz montujemy boczek i wkładamy te elementy. Tu mamy otwór, przez który nam wychodzi ta śruba i tą strzałeczką musimy włożyć i później zakręcić. I jakbyśmy chcieli to odkręcić, to tak samo musimy odkręcić to, żeby strzałeczka była w kierunku tej śruby. Drugi robimy dokładnie tak samo. Trzeba wcisnąć, jak trochę nie wchodzi, to można lekko. I dobra. To nam się troszeczkę obkręciło. I już mamy. I teraz musimy sobie tylko pocelować.
No dobra. Mhm.
I teraz skręcamy to tak, jakbyśmy chcieli to zakręcić. Raz jedno, raz drugie, aż poczujemy opór. Dobra, jeden boczek mamy już skręcony całkowicie. Teraz skręcamy drugi w ten sam sposób. Dobra, tu mamy skręcone. Teraz przygotuję sobie zanóżek i robimy dokładnie w ten sam sposób. Czyli cztery kołki, cztery śruby. Jak kołek ciasno wchodzi, to go trzeba młoteczkiem potraktować i musi wejść tak mniej więcej do połowy. I z drugiej strony robię to samo. I boczek mamy przygotowany. I zanóżek.
Teraz wkładamy te elementy, zanim włożymy te śruby od zanóżka, bo one muszą być włożone wcześniej, bo jak wejdą te śruby, to one będą nam wtedy przeszkadzać. I tylko o tych strzałeczkach pamiętajcie, żeby były w dobrym kierunku. Teraz biorę zanóżek. Jak jesteście w dwie osoby, to wtedy jedna osoba, żeby podnosiła jeden boczek, druga drugi i wtedy trafiamy tylko. Ja jestem sam, to muszę sobie tutaj poradzić, ale o, mamy. Trzeba stuknąć, a z drugiej strony wypadło. Dobra, z tej strony mam włożone mocno, to już sobie przekręcę, żeby nie wypadło. I teraz możecie zobaczyć, jak to będzie ściskało. I z drugiej strony robię dokładnie tak samo. Także naprawdę bardzo porządny system montażu, że te boczki, znaczy boki, cała konstrukcja łóżka jest bardzo wytrzymała i chyba według mnie najmocniejszy taki system montażu w łóżkach, jakie są na rynku. I w porządku. Rama łóżka już jest zrobiona. Teraz musimy przykręcić najpierw mocowanie na listwę, a później zamontujemy listwę środkową.
I tutaj montujemy, tu mamy przygotowany taki klocek na zamontowanie tych elementów. Otwory są na śruby.
I kręcimy.
Z drugiej strony robię dokładnie to samo. Dobra, teraz musimy skręcić listwę środkową, czyli zamontować te elementy, które w ten sposób nam przyjdą i listwa będzie się na tym opierała z jednej i z drugiej strony. Tutaj mamy przygotowane otwory, do których będziemy to przykręcać. Podłożę sobie tutaj nóżkę i, i kręcę. Dobra, z drugiej strony robię to samo. Dobra, teraz nóżki środkowe przykręcimy. Przekręcę sobie na drugą stronę, żeby trafić w otwory w nóżki. Teraz sobie tutaj trafiam i kręcimy.
Dobra, jedną nóżkę mam. I teraz muszę drugą nóżkę zrobić w ten sam sposób. Dobra, tak, żeby tylko mi trochę wyszło. Sobie teraz trafię. I teraz będziemy. I zakładamy z jednej strony i z drugiej strony. Z jednej strony mamy. Tutaj też jest wszystko dobrze. Całe łóżko jest złożone. Pozostało włożyć tylko stelaż, materac i można używać. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że coś komuś pomogłem. Jeżeli pomogłem, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli czegoś nie wiecie, to napiszcie komentarz. A jeżeli chcecie się dowiedzieć coś więcej na temat tego łóżka, to niedługo pojawi się filmik na jego temat, bo łóżko tu jest wykonane w całości z litego drewna dębowego, a może być też wykonane z, z drewna bukowego. Tapicerki mogą być też w innym kolorze, jak i samo łóżko, ale co z tego się dowiecie już z filmiku dokładnie o tym łóżku. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.